Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: niech się nie trwoży serce wasze. Wierzycie w Boga i we mnie wierzcie. W domu Ojca mego jest mieszkań wiele. Gdyby tak nie było, to bym wam powiedział. Idę przecież przygotować wam miejsce. A gdy odejdę i przygotuję wam miejsce, przyjdę powtórnie i zabiorę was do siebie, abyście i wy byli tam, gdzie ja jestem. Znacie drogę, dokąd ja idę. Odezwał się do niego Tomasz: Panie, nie wiemy, dokąd idziesz, jakże więc możemy znać drogę? Odpowiedział mu Jezus: Ja jestem drogą, prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Oto słowo Pańskie. Moi kochani, nasza ziemska perspektywa jest czasem taka, że chcemy się tu jakoś urządzić, mieć jakieś mieszkanie, dom, rodzinę, przeżyć te parę, paręnaście, parędziesiąt lat na tej ziemi. A dzisiaj Słowo Boże pokazuje nam trochę inną perspektywę. Dużo dalszą, większą i szerszą. Bo to Słowo mówi, że jest mieszkanie w niebie i że jest życie, które nie trwa tylko te naście lat, czy 10 lat, czy ponad 100 lat, jak niektórzy dożywają, ale jest życie wieczne. Jest mieszkanie, które jest pewne. Chrystus obiecał, że przygotuje dla każdego. Zobaczcie, jak jesteśmy szczęśliwi, że mamy mieszkanie własnościowe w niebie. I Chrystus przyjdzie, żeby nas zabrać. W tym duchu świętujemy każdy pogrzeb. Mówię, świadomie świętujemy. Najczęściej to jest dla nas czasem dramat, tragedia. Tymczasem powinna być chrześcijańska nadzieja, że ta perspektywa jest dużo większa, dalsza. Że życie się nie skończyło, że się dopiero tak naprawdę zaczęło. W krainie życia ujrzę dobroć Boga, śpiewaliśmy.
Tam w tej krainie mogę zobaczyć Boga twarzą w twarz. Dzisiaj mogę coś przeczuwać, kim Bóg jest. Mogę Go w jakiś sposób dotknąć w sakramentach, na przykład w Eucharystii czy w spowiedzi. Ale nie widzę Go twarzą w twarz, a tam zobaczę Boga twarzą w twarz. I będzie ta niesamowita radość z tego, że mogę być z Nim na całą wieczność. Ale żeby tak się stało, żeby to mieszkanie wieczne stało się moim udziałem, to muszę być dzisiaj gotowy na to, że w pewnego dnia, pewnej godziny przyjdzie Pan, żeby mnie zabrać. A jak nie będę gotowy, może się wydarzyć taka mała tragedia, że się rozminiemy. I wiemy, że wieczność, każdy jest powołany do zmartwychwstania, ale ta wieczność może różnie wypaść dla ludzi, że może być życie wieczne, będę na zawsze z Panem, albo mogę być też po tej drugiej stronie, że będę na zawsze od tej miłości oddzielony. To jest mój wybór dzisiaj. Nie dopiero w chwili śmierci. Dzisiaj wybieram, każdego dnia wybieram całe moje życie, żeby w tej krainie życia móc być na zawsze z Panem. I Pan Jezus mówi, jak to wybrać? Mówi, ja jestem drogą. Jak pójdziesz ze mną każdego dnia na nowo, świadomie, jesteś na właściwej drodze. Jak się zdecydujesz na prawdę, prawdę o Twoim życiu, prawdę też o wieczności, jesteś na dobrej drodze. Będziesz miał życie już tutaj, a kiedyś życie wieczne. Bo ja jestem drogą, ja jestem prawdą i ja jestem życiem, mówi Chrystus o sobie. Więc tam, gdzie codziennie decydujemy się na ten trud, czasem mozolny trud kroczenia razem z Bogiem, tam nie musimy się bać tego, że On przyjdzie i się gdzieś rozminiemy. Tam wiemy, że to mieszkanie własnościowe dla mnie jest zarezerwowane. I że tam, w tym mieszkaniu czeka na mnie ktoś. Czeka Bóg, który za mną tęskni. Od momentu stworzenia, od momentu, kiedy zaistniałem, kiedy moje życie się zaczęło, kiedy patrzy na mnie, na tę drogę, którą ja idę i chce mi towarzyszyć i się nie może doczekać, że się kiedyś spotkamy twarzą w twarz.
Zobaczcie, jakie to jest inne spojrzenie na życie wieczne, na śmierć też. Bo żeby tam przejść do tego mieszkania, żeby wejść do tego życia wiecznego, to trzeba przejść przez bramy śmierci. A ona zawsze jest trudna dla nas ludzi, bo coś się kończy. I zawsze przychodzi nie w porę, zawsze przychodzi nie w ten czas, kiedy nam by się wydawało, że tak trzeba. Ale dla nas jest właśnie ta perspektywa, że jest życie wieczne, że jest wieczna radość, że tam spotkamy Boga twarzą w twarz. Nasza ojczyzna jest w niebie. Nie w moim domu rodzinnym w Brzozowej, nie w Polsce, nie w Szwajcarii, tylko w niebie. To, co ziemskie, też jest ważne, ale nie wolno nam zapomnieć tej perspektywy wiecznej, bo to daje niesamowicie inną perspektywę na życie doczesne. Jak wiem, że mnie takie życie i taka radość i Bóg z wszystkimi aniołami, z wszystkimi moimi zmarłymi oczekuje, to będę żył inaczej. A jak myślę, że wszystko się skończy, pewnego dnia klamka zapadnie i nic więcej nie będzie, no to potem sobie mówię, po co się angażować w to życie? Po co cokolwiek robić, jak kiedyś i tak będzie może urna, czy proch, czy ciało się rozpadnie i tyle. Nie, to nie jest nasza perspektywa. Nasza perspektywa jest perspektywą życia wiecznego. I zobaczcie, Kościół uczy nas, że jest jeden. Jest ten Kościół chwalebny w niebie. Wczoraj myśleliśmy o nim. To jest Bóg ze świętymi, z aniołami i z tymi wszystkimi naszymi zmarłymi również, którzy już są przy nim. Jest ten Kościół ziemski, który my tworzymy, to jest ten namacalny Kościół, w którym tutaj dzisiaj jesteśmy. I jest też ten Kościół zmarłych, którzy potrzebują oczyszczenia. Mówimy dusze w czyśćcu cierpiące. Czy jest ktoś, kto cierpi? Dlaczego cierpi? Cierpi dlatego, że w tym momencie, w momencie śmierci, nie ma już żadnej możliwości na decydowanie się na cokolwiek. Czas decyzji minął. I być może, żebyśmy mówili, no teraz bym zdecydował inaczej. Ale czas decyzji się skończył. I mamy też świadomość tego, że nie wszystko w życiu wybraliśmy dobrze. Że wiele zrobiliśmy błędów, wiele grzechów popełniliśmy.
I teraz nagle dociera do nas to wielkie cierpienie i ta świadomość tego, że skoro mam iść do Boga, który jest święty, to nie chcę iść taki, jaki jestem dzisiaj. W takim stanie, jakim umarłem. Potrzebuję oczyszczenia. Mówimy o czyśćcu. Po niemiecku to się tak ładnie nazywa Fegefeuer. Ogień, który oczyszcza. Wymiata to wszystko, co jest w nas słabe, co było grzeszne, czym obciążyliśmy nasze życie. I zmarli nie mogą tego uczynić dla siebie, ale my możemy przyjść im z pomocą. Wiele jest doświadczeń ludzi i świętych i być może jest to też nasze doświadczenie, że zmarli przychodzą i dają nam jakiś znak. Proszą nas o modlitwę. Do siostry Faustyny ciągle przychodziła jakaś siostra, zmarła, czy ktoś ze zmarłych i prosił o modlitwę. Siostra Faustyna widziała, że ta twarz tych zmarłych jest taka przerażająca, że tam jest wiele cierpienia, bólu. Nawet trochę odraża ten człowiek, w jakim on jest stanie. I ta dusza prosi o modlitwę, czy prosi o ofiarę mszy świętej. I po pewnym czasie znowu ktoś przychodzi, siostra Faustyna mówi, taki rozpromieniony i dziękuję, dziękuję. Bo ta modlitwa moja, ta Eucharystia, najważniejsza, najpiękniejsza ofiara za zmarłych, przyniosła komuś ulgę. I cierpienie się skończyło, bo zaczęła się wieczna radość, zaczęło się życie wieczne z Bogiem. I to jest coś, co możemy zawsze ofiarować naszym zmarłym. Będziemy dzisiaj po mszy świętej modlić się też szczególnie za naszych zmarłych, są wypominki. Ale Eucharystia jest zawsze tym miejscem, przy którym są tysiące, miliony dusz zmarłych, które czekają na łaski. Bo tu się dokonuje śmierć i zmartwychwstanie Chrystusa, tu się otwiera brama do nieba. Ja podziwiam też, nie? Daje mi to też do myślenia. Szwajcarzy przychodzą tutaj na furtę do nas, żeby zamówić kartkę z kondolencjami. I tam jest też napisane, nie? Można sobie taką ogólną kartkę zamówić, kupić albo z mszami świętymi. Ktoś mówi, to niech tam ksiądz wpisze dwie msze za tych zmarłych. I ktoś, kto przekazuje tę kartkę, mówi komuś, że współczuje, ale mówi, za te dusze będziemy się modlić. Za te dusze tam w klasztorze księża pomodlą się.
I to jest niesamowite, że my mamy tego świadomość, że ofiara mszy świętej jest najpiękniejszym darem, jaki możemy dać naszym zmarłym. To już kiedyś o tym mówiłem. Mój siostrzeniec, jak miał 5 lat, teraz ma 25. Kiedyś przyszedł i mówi: wujek, dam ci 2 stówki. Ja mówię: człowieku, no nie będę brał pieniędzy od dziecka. No co ja tak wtedy pomyślał, pewnie mu trochę mama pomogła, i mówi: to ja ci dam na mszę. Odpraw jedną mszę za nas, za naszą rodzinę, a drugą odpraw za naszych zmarłych. To naprawdę mnie wzruszyło to myślenie dziecka, które ma 5 lat, a które czuje, że w taki sposób możemy przyjść z pomocą i żywym, i zmarłym. Od 1 do 8 listopada w sposób szczególny możemy zyskiwać odpusty zupełne za naszych zmarłych. Nie wiem, czy my czujemy, jak wielki skarb daje nam Kościół w nasze ręce. Jak ja sobie pomyślę, że przez mój mały, skromny wysiłek mogę jedną duszę wprowadzić codziennie, bo mogę zyskać jeden odpust zupełny, do nieba, no to większego skarbu sobie nie mogę wymyśleć. Jakie są warunki? Wiemy o nim, nie? Zakładam, że znamy je. Sakramentalna spowiedź święta, jeśli trzeba. Nie trzeba się spowiadać codziennie, nie? Jeśli jestem w stanie łaski uświęcającej, mogę każdego dnia, szczególnie w tych 8 dniach, zyskać odpust zupełny. Chcę być blisko Boga, dlatego jest spowiedź, nie? Chcę to wszystko, co mnie jakoś obciąża, co jest grzechem, odrzucić. Chcę wyrzec się każdego grzechu, bo wiem, jak wiele inni zmarli cierpią przez te grzechy, przez ich skutki. Dlatego wyrzekam się grzechu. Nie chcę, na tyle ile potrafię dzisiaj, nie chcę popełniać żadnego grzechu. A żeby tak się stało, to potrzebuję Bożej pomocy. To jest Eucharystia, to jest Komunia Święta, zjednoczenie z Chrystusem, który do mnie przychodzi. Ten odpust zyskuję w Kościele, dlatego modlę się w intencjach, które papież podaje, na przykład o pokój na świecie, czy za zmarłych, czy w innych intencjach. I warunkiem, który jest w tych 8 dniach do zyskania odpustu, jest modlitwa za zmarłych. Nawiedzenie cmentarza, myślę, że to jest żaden problem i tam możemy się pomodlić za naszych zmarłych, za zmarłych, którzy spoczywają na tym cmentarzu. W tej świadomości, że kiedy oni będą w niebie, bo im pomogliśmy do tego, no to na pewno nas też sami nie zostawią. To jest trochę takie interesowne, nie? Tak na marginesie mówiąc, ale to jest właśnie łączność tego Kościoła jednego na ziemi, w czyśćcu i w niebie. Ta łączność też między nami. Ucieszmy się tym, że mamy dzisiaj perspektywę, nie tylko dzisiaj, ale na całe życie i na całą wieczność, perspektywę życia, które nigdy się nie kończy. Perspektywę życia z Bogiem na zawsze, tego życia, które już dzisiaj się zaczyna. I ucieszmy się również tym, że mamy takie skarby w Kościele, z których możemy czerpać, żeby pomagać naszym zmarłym. My możemy im pomóc. Oni są w tej sytuacji, że dzisiaj, jeśli jeszcze nie są u Boga, pomóc sobie nie mogą. Ale tak jak mówiłem, kiedy spotkają Boga twarzą w twarz, mogą też przychodzić nam z pomocą. Prośmy Boga o to, abyśmy mogli ucieszyć się Jego obecnością już dzisiaj pośród nas, ale również byśmy się mogli ucieszyć tą perspektywą życia wiecznego. I żeby każde spotkanie ze śmiercią było dla nas spotkaniem wiary i nadziei, że jest inne życie na całą wieczność.